Cześć, witajcie z powrotem w podcaście Focus Kreatywnie. Z tej strony Big Phil. Raz na jakiś czas w świecie kreatywnym pojawiają się produkty, które nie tylko przesuwa granice, ale tworzy on zupełnie nowe pole do gry. To sprzęt tak znaczący, że wszyscy od hobbystów do doświadczonych profesjonalistów zatrzymują się i zwracają na niego uwagę. siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku właśnie to się stało. D J I oficjalnie wypuścił na rynek Mini pięć Pro, a po przeanalizowaniu każdej specyfikacji, każdej recenzji, każdego szczegółu, no może nie każdej recenzji, moja pierwsza reakcja to jedno słowo. Wow! Ale z każdą premierą pojawiają się wielkie pytania, zwłaszcza dla tych z nas, którzy już posiadają świetnego drona, jak Mini trzy Pro czy Mini cztery Pro. Czy ten cały szum jest uzasadniony? Czy to rewolucja, którą trzeba mieć? Czy tylko sprytna kampania marketingowa dla drobnej aktualizacji? Dzisiaj odpowiem na to pytanie. Oto moja dogłębna recenzja i poradnik upgrade'u D J I Mini pięć Pro. Zanim w ogóle przejdę do kamery, muszę zająć się słoniem w pokoju, tak zwany elephant in the room, czyli wagą tego drona. Przez lata magiczną liczbą dla serii Mini było poniżej dwustu czterdziestu dziewięciu gramów, ale jak niektórzy youtuberzy już odkryli, kładąc go na wadze, Mini pięć Pro może ważyć nawet dwieście pięćdziesiąt dwa gramy. Dzisiaj oglądałem dwa filmy, na jednym dron ważył dokładnie dwieście czterdzieści dziewięć, po nałożeniu filtra N D ważył dwieście pięćdziesiąt jeden gram, a na innym filmie osoba ważyła drona bez filtra i ważył on dwieście pięćdziesiąt dwa gramy. Oficjalne oświadczenie D J I mówi, że ze względu na różnicę w procesie produkcyjnym waga może się wahać o plus minus cztery gramy. Dla mnie, jako posiadacza uprawnień A dwa Certificate of Competency, czyli A dwa rozszerzona, e, licencja pilota, nie jest to dużym problemem. Ale jest to coś, o czym każdy potencjalny nabywca musi wiedzieć w zależności od lokalnych przepisów. W ogóle to myślę, że to sygnalizuje pewną zmianę u D J I. Mianowicie D J I nie sprzedaje już tylko lekkiego drona. Sprzedaje profesjonalną, kompaktową, latającą potęgę. Taką mikropotęgę. Ten dron jest dla entuzjastów i profesjonalistów, którzy potrzebują mniejszego, bardziej dyskretnego narzędzia w swojej torbie, które nie idzie na kompromis w kwestii jakości, stając ramię w ramię z gigantami jak R trzy S czy Mavic cztery Pro. Moje pierwsze wrażenie po obejrzeniu specyfikacji było takie, że marginalna poprawa czasu lotu to, to nie jest główna wiadomość. Nagłówkiem, prawdziwą rewolucją jest połączenie zupełnie nowego sensoru kamery i radykalnie ulepszonego systemu unikania przeszkód. Zacznijmy od najważniejszej części, czyli kamery.
Ulepszenie kamery jest, szczerze mówiąc, monumentalne. D J I Mini pięć Pro to pierwszy ultralekki dron, który posiada jednocalową matrycę C M O S. Żeby to zobrazować, jest to matryca takiej samej wielkości, co w znacznie większym i droższym D J I R trzy S. Dlaczego to ma tak wielkie znaczenie? Większa matryca ma większe piksele, które mogą zebrać znacznie więcej światła. Oznacza to, że wydajność w słabym oświetleniu jest w zupełnie innej lidze niż w jakimkolwiek wcześniejszym Mini. Otrzymujemy czystsze cienie, mniej szumów i bogatszy, bardziej szczegółowy obraz. Zakres dynamiczny obrazu został również bardzo poprawiony. Użytkownicy mogą teraz lecieć prosto w kierunku słońca i, nazwijmy to, naświetlać obraz razem z pięknymi kolorami na niebie. I wiem, że szczegóły w ciemnym pierwszym planie zostaną zachowane, a nie zmiażdżone w czerń. Prześwietlenia nie wypalają się tak łatwo. To rewolucja. I nie chodzi tylko o matrycę. Specyfikacje wideo są oszałamiające jak na drona tej wielkości. Mamy teraz możliwość nagrywania w cztery K z prędkością do stu dwudziestu klatek na sekundę, co pozwala na, jak już kiedyś wspominałem, maślane kinowe slow motion. Nagrywa również w dziesięciobitowym płaskim profilu D log M. Dla tych, którzy są w tym nowi, nagrywanie w płaskim profilu daje wyprany z kolorów obraz prosto z kamery, ale zawiera on ogromną ilość informacji o kolorach. Daje to niesamowitą elastyczność w postprodukcji, aby poddać materiał color gradingowi i stworzyć unikalny, przyciągający wzrok wygląd, co wcześniej było niemożliwe dla tak małych dronów. Były wcześniej D-logi, ale z mniejszymi sensorami ten zakres tonalny był naprawdę był kiepski. Dla fotografów nowa matryca pięćdziesięciomegapikselowa zmiata z powierzchni Ziemi wszystko, co widzieliśmy w tej klasie. Pozwala na robienie zdjęć z taką ilością szczegółów, że mamy niesamowitą swobodę kadrowania i zmiany kompozycji w postprodukcji. To już nie jest tylko dron do wideo. To pełnoprawne, potężne narzędzie do fotografii lotniczej. Świetna kamera jest bezużyteczna, jeżeli dronem lata się trudno lub niebezpiecznie. I to jest drugi obszar, w którym Mini pięć Pro robi gigantyczny krok naprzód. Dron ten posiada teraz prawdziwy trzystosześćdziesięciostopniowy system unikania przeszkód. Kiedy latałem moim Mini trzy Pro, zawsze obawiałem się lotu na boki, ponieważ nie ma on bocznych czujników. Ten nowy system całkowicie rozwiązuje ten problem. Ale to nie tylko czujniki wizyjne.
Mini pięć Pro jest wspomagany przez nowy, przedni system LiDAR. LiDAR używa laserów do pomiaru odległości, co sprawia, że wykrywanie i unikanie przeszkód jest szybsze, bardziej niezawodne i skuteczniejsze, zwłaszcza w trudnych warunkach takich jak las czy gęsta miejska zabudowa. To wszystko sprawia, że dron jest znacznie bezpieczniejszy dla początkujących i jest bardziej zdolnym narzędziem dla profesjonalistów. System transmisji wideo również został zaktualizowany do najnowszego systemu O cztery od D J I. Zapewnia to czystszy, bardziej stabilny obraz na kontrolerze z większej odległości. Specyfikacja mówi o zasięgu do dwudziestu kilometrów, ale bądźmy realistami i odpowiedzialnymi operatorami dronów. Zawsze musimy utrzymywać drona w zasięgu wzroku, czyli w los. Nie chodzi więc o latanie na kilometry, chodzi o posiadanie niewiarygodnie solidnego, odpornego na zakłócenia sygnału podczas lotu w trudnym środowisku miejskim lub wokół wzgórz tutaj w Szkocji. To daje pewność i bezpieczeństwo lotu. Bateria ma nieco większą pojemność, co daje około dwóch dodatkowych minut. To nie jest ogromny skok, ale każda minuta ma znaczenie, gdy czekasz na idealne światło. Każdy fotograf to wie. Wideograf zresztą też. Póki co sporo technicznych szczegółów. Podczas gdy przetwarzacie te wszystkie nowe funkcje, jeżeli uważacie ten materiał za wartościowy, zróbcie mi małą przysługę i wciśnijcie przycisk subskrypcji lub obserwuj. To najlepszy sposób na wsparcie podcastu i gwarancja, że co tydzień otrzymacie więcej takich poradników. No dalej poczekam. Zrobione? Doskonale, możemy iść dalej. Teraz ostateczne pytanie. Czy warto się przesiąść? Przeanalizujmy to. Jeżeli jesteście właścicielem D J I Mini trzy Pro, tak jak ja, uważam, że jest to bardzo, bardzo kusząca aktualizacja, jeżeli chodzi o drony. Skok z Mini trzy na Mini pięć Pro jest ogromny. Otrzymujesz jednocalową matrycę, pełne trzystostopniowe unikanie przeszkód, lepszy system transmisji, większą wbudowaną pamięć i znacznie ulepszony kontroler D J I R C dwa. Największą poprawą, jaką odczujesz, jest kamera. Jakość obrazu to skok generacyjny. Tak uważam. Dla profesjonalisty używającego drona do płatnych zleceń to niemal oczywisty wybór. Tak, należy wymienić. Teraz, jeżeli jesteście właścicielem D J I Mini cztery Pro, decyzja jest znacznie trudniejsza. Mini cztery Pro był świetnym krokiem ewolucyjnym w stosunku do trzy. Niby niewiele się różniło, a jednak głównie dodając trzystostopniowe unikanie przeszkód pomogło temu dronowi w ewolucji.
Ale Mini pięć Pro to rewolucyjny skok dzięki tej jednocalowej matrycy. Cały czas powtarzam, jednocalowej matrycy, ale naprawdę to jest duży skok. Jeśli jesteś posiadaczem Mini cztery Pro, który ciągle dochodzi do granic możliwości kamery w słabym świetle lub zakresie dynamicznym, to tak, ten upgrade jest dla Ciebie. Dla wszystkich innych Mini cztery Pro to wciąż fantastyczny dron. A co jeżeli jesteś zupełnie nowym pilotem? D J I Mini pięć Pro z jego niesamowitymi funkcjami bezpieczeństwa jest prawdopodobnie najlepszym i najbezpieczniejszym dronem do nauki. Jeśli jednak masz ograniczony budżet, Mini trzy Pro i cztery Pro prawdopodobnie będą miały teraz jakieś obniżki, co czyni je niewiarygodnie opłacalną propozycją. I krótkie słowo o kontrolerze. Dołączony D J I R C dwa to ten sam, który był z Mini cztery Pro, ale to ogromne ulepszenie w stosunku do oryginalnego R C z ery Mini trzy Pro, oferując znacznie lepsze zewnętrzne anteny dla bardziej niezawodnego sygnału. Jaki jest więc mój ostateczny werdykt? D J I Mini pięć Pro to solidne, rewolucyjne ulepszenie w świecie dronów. Dla każdego, kto ma starszego drona, jest to propozycja obowiązkowa. Dla obecnych właścicieli Mini trzy lub cztery Pro jest to bardzo miły dodatek, który staje się koniecznością, jeżeli używasz drona w celach zarobkowych. Jeżeli zarabiasz na swojej wideografii, ten dron nie jest wydatkiem, jest inwestycją w jakość, którą zauważą twoi klienci. Nowy zestaw Fly More Combo jest również doskonały i dodatek w postaci filtrów N D nowego systemu na klipsy jest rewelacyjny. Nie trzeba już odkręcać pierścienia obiektywu. Po prostu zakładasz filtr, co w terenie jest o wiele szybsze. Moja ostatnia rada jest taka. Jeżeli jesteś hobbystą, warto rozważyć ten upgrade, ale nie jest koniecznością, jeżeli kochasz swojego obecnego drona. Jeśli jesteś profesjonalistą, tak, powinieneś kupić tego drona. A jeśli jesteś zupełnie nowy w lataniu, ten model wzniesie Twoje doświadczenia na zupełnie nowy poziom i zapewni Ci większe bezpieczeństwo w powietrzu. Mam nadzieję, że ten potężny odcinek, bo mogę powiedzieć, że to był naprawdę potężny odcinek, był przydatny. W opisie odcinka umieściłem linki do nowego Mini pięć Pro, zestawu Fly More Kit oraz starszych modeli dla porównania. Korzystanie z tych linków afiliacyjnych to genialny i darmowy sposób na wsparcie podcastu Focus Kreatywnie. Chciałbym usłyszeć Waszą opinię na temat nowego drona, więc zostawcie komentarz. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zasubskrybujcie podcast, aby nie przegapić kolejnych. Byłoby też ogromną pomocą, gdybyście zostawili komentarz lub ocenę w swojej aplikacji, w której słuchacie podcastu. Na Spotify możecie nawet wziąć udział w ankiecie do odcinka, co jest świetnym sposobem na podzielenie się swoimi przemyśleniami. Wasz feedback pomaga tej społeczności rosnąć, tej społeczności wokół tego podcastu.
W przyszłym tygodniu w Focus Kreatywnie wracamy do komputera na nasz pierwszy odcinek o postprodukcji. Otworzymy Adobe Lightroom, a ja podzielę się moją osobistą filozofią i procesem edycji zdjęć. Uwierzcie mi, nie będziecie chcieli tego przegapić. Do tego czasu latajcie bezpiecznie i bądźcie kreatywni.